Drodzy maturzyści, drodzy rodzice, szanowni Państwo dyrektorzy i nauczyciele. Bardzo serdecznie wszystkich Państwa zapraszam na Szczeciński Salon Maturzystów organizowany przez Uniwersytet Szczeciński w dniach 24-25 września na Wydziale Nauk Społecznych przy ulicy Krakowskiej. Drodzy Państwo, zeszłoroczną edycję odwiedziło 4,5 tysiąca uczniów, a wzięło w niej udział 12 uczelni. Dlatego bardzo Państwa zapraszam. Będą warsztaty, prelekcje, spotkania i prezentacje. Będziecie Państwo mogli w tym roku dowiedzieć się wszystkiego, uzyskać pełne informacje dotyczące egzaminu maturalnego, a także poznać ofertę edukacyjną Uniwersytetu Szczecińskiego i innych uczelni z Polski. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam. Przypominam, 24 i 25 września, Wydział Nauk Społecznych, Uniwersytet Szczeciński.